No już, czekaj.
Sztos, wylądowałem na lampie i prawie się obiłem.
O, tam. No, no już,
Czekaj, bo jeszcze nie doszedł i musimy mieć w dupie.
Dobrze jest?
czekaj.
Czekaj, bo on leci dopiero, nie?
Dobra, jeju, czemu czepiacie się jak nie wiem.
I wylądował.
Prezent, uwaga!
Złoty pistolet.
Kurwa, jesteś...
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
Ej, dostałeś serio?
Nie, sztucer.
Ej, serio, oddaj.
Ej, daj.
Nie, no ja ja sobie robię pistolet.
Ej, daj, <laughs> ej, daj, ej, daj.
A jak wam sztucer poleci, to mi dajcie, nie? Przecież to, co ja robiłem w, tą, w tej gierce, co miałem ten sztucer, to było piękne.
A ja też
Ty to nie.
Jaki masz rekord snajpy?
mogę, mogę wysłać, ja ci mogę wysłać jeden taki filmik.
A nie wiem, jest na, na czacie.
Zgadnij, ile ja mam.
Nie chce mi się.
Zesrasz chyba.
Ej, powraca kurna skrzynka, znaczy famas ze skrzynki, nie? O, już mam trzy famasy.
<laughs> Klątwa Famasa ze skrzynki.
A to na sklepowej znów jest.
Tak.
Ja pitole.
Ej, u mnie macie szarą łemkę jak coś gdzieś.
Stary, to ja mam jedną wekuję, jedną już zostawiłem.
Ja mam niebieską.
Ja mam zieloną.
Też mam zieloną.
To no i się
Też już mam niebieską.
Możecie tam... O, dobra.
Ło, pistolet i famas.
Nie, naprawdę? Ło.
O, Galila.
To masz?
No dobra, jak ktoś chce granatnik, to tu leży niebieski. Ja mam dwanaście rakiet, to mogę rzucić.
Ja się zastanawiam tylko, gdzie jest fany, nie? Czy ktoś skwałcił?
Fany i maniaczek.
A, maniaszko wywalony, wiesz.
<laughs>
Kolejny pistolet. Kurwa, z tych skrzynek to tylko pistolet i famas leci.
Panego już chyba z tydzień nie było.
Nie no, był chyba ostatnio. Ale nie było go już długo i nie ma wspierającego już. Bo już mu się skończył. I się nie pokazuje do tego.
O! O! O, o.
Gdzieś ktoś kosokciał, beczką.
Matka mu zabroniła używać za to, że ukradł hajs, żeby kupić ręce.
Ej, ej, mam dobry pomysł na streama. Profi, dawaj.
Pij o to. <laughs>
<laughs> Stream z stołu wigilijnego. <laughs> Ja.
No, zwłaszcza, że nie będę u siebie w domu.
<laughs> No to chłopie, jeszcze lepiej.
Tak, i dawaj, twoja babcia śpiewająca kolendy.
Ale serio mówię, nie? No ja mogę tak zrobić, chłopie. Ale by... O kurde. Dziadek solówę tam pociśnie.
<laughs>
Z babcią?
<laughs> Nie ze mną.
No i widział ktoś automatyczną pompę lepszą niż szara i zostawił?
Co?
Z twoją babcią nie ze mną.
Jak ja byłem ostatnią fifka, to tam kolendy ciągle.
Widziałem w tamtej gierce.
Patrz, co poleciało mi z prezentu.
To.
O, a mi
Legendarna
A co miałeś?
pistolet leci.
Jaką miałeś pompę?
szarego taktyka. O, strzeliłem.
Boże, taką pompę dostał taki zawodnik, przecież ono na zmarnowanie poszło.
No nie?
<laughs> Kurde, zaplątały mi się wszystkie kable.
Ale spokojnie, wiesz, jak wtedy to trzeba poczekać, aż się wykrwawi. Weźmiemy kartę, ale weźmiemy pompę.
Nie będę czekał, wezmę go na plecy i zrzucę z wysokości.
No, a jak?
A ja będę czekał na dole i podpierdolę.
Na hydranta go, na hydranta, na hydranta.
Neko, a może chcesz tak skoczyć z góry?
A z dołu się doskoczyć?
<laughs>
Da się. Z dołu skoczyć do góry.
Da się.
A?
No, widzisz.
Ja idę na południe.
A cię zatkałem.
Jezu, jeszcze
Widać jaki student.
trzydzieści minut.
<laughs> The fuck.
Ten, ten, ten event jest o dwudziestej, nie?
Czy to kurwa jest taktyk?
Jeszcze trochę i będzie Star Warsów, no.
O.
Będzie się działo.
Która jest godzina? Pół do jest, czy nie?
O dziewiętnastej trzydzieści już jest chyba ten ty, tylko na początku.
No, start kino.
No.
No start kina.
No to wchodzimy, nie? I...
To ten dwadzieścia dziewięć trzeba odpalić gierkę, żeby sobie zagrać. Nie będziemy czekać kurna, bo będą reklamy nawalane. Jak w kinie.
Jak w kinie, no.
A potem możemy nie wejść i będzie przypał.
Nie, bo można wejść w trakcie nawet.
Ale może na przykład będzie za dużo osób nawalonych?
<laughs> To nie ta impreza.
<laughs>
Nawalony to jest twój stary. Twój stary. Na Wigilię człowiek.
<laughs> Nawalony, to jest twój stary na Wigilię.
Tak się składa, że go nie ma, Melo.
Elo. Na Wigilii?
O. <laughs>
Wy, wyszedł, wyszedł po, <laughs> do sklepu i nie wrócił.
Idę.
Shiver in.
Ej, dobra, dwadzieścia siedem typa my nad kilania mamy. Tak też jak się leci na jakiś sklepowy.
Zaraz.
Od...
Nie mów nic, bo zaraz Neku zacznie w nas napierdalać.
A tam co się świeci, bo ja dalej nie wiem. Tam.
Psu jajca. A tu kurna coś jest do zebrania w tym pierdolniku?
No, możesz na przykład ten. Rozwalać, rozwalać kostki lodu.
Kostki lodu możesz rozwalać.
Ej, patrz, no tamte kostki lodu się rozwaliło, a tutaj jak jest item, to się nie rozwaliło. Ale dupa. O, siorborybka wypisał ktoś.
Rybka razy trzy biorę.
Razy trzy? Dajże mi po jednym.
No. Nie, weź.
Ale dobre te itemy są z tego.
Nie no, weź się, tato.
Tylko aż trzy tysiące H P to jest trochę za dużo.
<laughs>
Ale jesteś dobry, Neko, serio.
Daj spokój.
Co?
A te posągi dają po sto cegieł, czemu ich nie rozwalacie?
Zajebisty. No i stupcaj moje.
Co? dziewięćdziesiąt sześć cegieł za jednym uderzeniem dostałem.
A to proszę, proszę.
Od tej śnieżki.
LOL, a jest...
Co nie? Dużo daje.
What the fuck?
Chłopie, jak yy, to dziewięćdziesiąt sześć cegieł mi dała śnieżka przed tym, za jednym uderzeniem. Fuck. A nie, mi się chyba pomyliło, bo mi się zapisało z, z posągu. Pewnie ta.
O.
Nie wiedziałem, że lód jest cegieł.
Mam złotą pompę, złote P dziewięćdziesiąt. Robię.
Boże, dwa itemy na zmarnowanie.
Ja...
Idę po dropa.
Czemu? O!
Dał nie.
Dobra,
Tu macie...
No.
zajmuję pompę.
Ej, chodź Neku do mnie.
Samo się puściło.
Pompę zajmuję.
Ja zajmuję pompę, bo ja mam szarą.
A ja zieloną. A ja mam zwykłą, a ty masz taktykę, no.
Ej, serio, tylko pompę potrzebuję. Zostaw tą pompę, Menelu.
No mi się przyda skalpę dziewięćdziesiąt też. Dobra, dawaj to rozwalaj.
P dziewięćdziesiąt mam.
Pompa jest twoja, reszta moja.
Już we mnie pewnie kulką rzucić, żeby mnie zabić, tak?
Dobra, ich tam nie ma.
The fuck.
Kurwa mać. <laughs> Pierdolę.
Nie, po prostu...
To wleciało.
<laughs>
To złoty pistolet?
No a jak?
No.
Ko kocham tę grę. Skrzynkę. Otwieram prezent, pistolet złoty. Otwieram zrzut, pistolet złoty. Otwieram skrzynkę, pistolet. <laughs>
Dobra, dawajcie do strefy. Trochę na pewno tam idziesz.
Czekaj, bo poszedłem tu lutować, bo tu jest nielutowane, może znajdę pompę lepszą.
No.
R P G znalazłem, sztos.
Ja mam dwie siorborybki i jednego małego kewa. Jak będziecie mi poty, to mogę zawinąć.
Ej, poczekajcie na mnie, nie?
A po co? <laughs>
O, może będzie.
Co będzie?
Złota snajpa.
A to co, miałeś skrzynkę, czy co?
Prezent miałem.
O.
Szczerze, wolałbym sztucerka niż złotą snajpę.
No, też bym wolał sztucera.
No chyba jak każdy.
O, jest niebieski automatyczny, dobra.
Nie, nie jak każdy.
No i przynieś mi tego szarego. Szczelba pompka.
O, i Scar. Ha, lol. Ha, mówię, chodźcie tutaj.
O, i widzisz?
A jeszcze nie wszystko przelutowałem, nie?
Ale nie, ja mam, ja mam legendarnego Skara, legendarny P dziewięćdziesiąt i legendarną pompę.
Co on kurwa ma za itemy?
No nie chcę ci nic mówić, tu jest jeszcze jedna pompa, nie? Automatyczna niebieska.
Dobra, znowu.
O, nielutowane.
Dobra, idziemy do sklepowej? Ej, do sklepowej musimy iść. Czy nie?
My już jesteśmy w, w strefie profi, jak coś.
Nielutowane.
No, dzięki, że mnie zostawiliście, no.
O, to jest nielutowane, lutujcie.
Nie no, nie, nie ma tego, nie ma problemu. Zawsze do usług.
Typów mam, no nie.
O, szczelba pompka niebieska. Zajebiście.
Typów mam.
Co ty pierdolisz?
Powodzenia.
O, powodzenia, no.
<coughs>
Powiedzenie.
To nieraz nie będziemy mogli się my wydrzeć na ciebie, że my jesteś w tyle.
Typów masz, nie masz typów, kłamco.
A ty skąd wiesz, że nie mam, kurde?
Tryb
Streama
Snajper.
snajpuje.
podgląda.
Ban. Ja bym dał bana.
No, ban, dokładnie. Stream snajperzy to frajerzy, elo.
<laughs> Jak, jak śpiewał słynny raper,
<laughs>
Stream snajperzy to frajer.
Ja pierdolę, czy będzie tu gdzieś taktyk?
Flago na bicie, elo.
Flaga, jesteś na
Yo.
Epic Games, zróbcie coś z tymi ludźmi.
TeamSpeaku? Jak jest na... Jak jest na TeamSpeaku?
Flago na bicie, sprawdź to gówno.
Yo, yo, jestem jednym zombie.
<laughs> Wiesz, o co chodzi.
O, tu jest ten budynek, w którym nawalałem się przez całą gierkę przedtem. A tu dawno, dawno.
Ej, fajny drop, nie?
Dobra, fajnie, chodź do strefy.
O, snajpa, elo.
Podobno wy już jesteście w strefie.
Ej, brać dwie apteczki czy dwa kewy?
No jesteśmy.
O, expik tu
Małe.
Apteczki miałem kawę.
jest kończ. Ja też mam kewów sześć.
Apteczki, dobra.
No ja mam sześć.
Która jest godzina?
A macie ammo do snajpy?
Cyk, końc. Która jest godzina?
Nie.
dwadzieścia trzy po.
A, to zdążymy akurat tą gierkę, nie?
Dobranocka jeszcze, spokojnie.
Dobranocka się zaraz kończy, musisz na uciekać spać, nie?
No, człowieku.
O, a, taktyk, elo. Trzy apteczki, dobra. Rzuć ammo do snajpy, proszę.
Nie mam, mówię.
Jak masz?
Zero mam.
A, Neku.
Kto umarł, ten nie żyje, pamiętajcie.
I cyk.
Nie, bo jest jeszcze karta restartu.
Kefro straci H P.
Za co? A, nie? Gdzieś Neku ammo, czy nie? Czy nie masz?
Ja cię w tym budynku gdzie taktyk, to ja już nie wiem.
A do czego chcesz?
Do snajpy.
Tyle lutować i taktyka, a jak to zlutować? A jebać.
Kurczę. Ej, typy strzelają.
E, Fipek. Fipek.
Ej.
Co?
Ogólnie otworzyłem sobie skrzynkę jedną na tym zalewie i nic nie...
I co?
A jeszcze przeciwnika nie widzieliśmy, nie?
Ej, ja mam dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć drewna, sześćset dwadzieścia sześć
Ej, wchodzimy na tą górkę szybko, chodźcie, ej.
Chodźmy,
Chodźcie tu.
kamienia.
rozwalmy tych typów, bo ja już nie mam siły, kurwa. Może jakiś typ ma taktyka, to wezmę sobie. Biało! Ten pięćdziesiąt dostał.
Let's go!
Gość przede mną.
Leży dwóch.
O, no.
Na kufragowiec. O, taktyk.
Jak dobił.
No. Nekofragowiec. Kolaps. Wszedł.
A bo ty żeś ich sko- Kurwa, co to?
O, dzięki za pompę.
No jak tam panowie, chodźcie po lód, nie? Nie żeby coś, ale tam macie legendarną pompę.
O, właśnie.
Ta, macie. Mhm.
Ja mam skara z gumą legendarnego.
Już to, już to widzę, jak mamy.
Nie, dwóch, dwóch największych debilów ma na, najlepsze pompy. Co się stało?
Dobra, mogę wyjść jak
Dobra, raczej po prostu.
Nie, nie dawaj, proszę, proszę. Znaczy mi możesz dać, nie?
Co pompę? Ja chcę pompę.
Dawaj, dawaj to, dawaj to. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Bo cię strapuję i co wtedy?
Torbo rybka.
Zdedasz, dawaj to. O, trap tam jest, lol.
Dał nie.
<laughs> Jak się osrał.
Co?
<laughs>
A tu jest bałwan tego.
Ale tutaj tego nie było. Czy to wystawialiście ten prezent?
Był przecież, debilu.
Nie było, jak szedłem, to nie było.
Przecież jest tam M K zielona i apteczka.
Idę sprawdzić.
Jestem jasnowidzem, chłopie. Ale nikt nic nie wziął.
Ty, rzeczywiście. <laughs>
A.
Cheater przez ścianę widzi.
No widzisz, skąd myślę, że jestem taki dobry?
Bam!
Ej, dobra, typy są tam.
Zawsze wiedziałem, że jesteś średni. Dodasz do znajomych? Nie.
Fipek, chodź do nas, a nie.
Chodźcie na górkę, ej.
No idę na górkę, tylko patrz, gdzie jest Fipek. Mogę teraz dać komuś ammo do czego chcecie. Mam wszystkiego po tysiąc.
Do pompy możesz dać trochę.
No, daj mi a, a, legendarną pompę.
Do pompy możesz dać trochę na
Ammo powiedziałem.
No i chuj, daj mi legendarną pompę.
I
Fipek, chodź na górkę.
Myślałem, że idziemy pod nich, no. Niech kolejny pistolet ze skrzynki, ja pierdolę.
To ja bym mu dał bana za, za te sklinanie, nie?
Pierdol, by ci się rodzina powiększy.
Albo to jest hit.
Fipek ma dwa dropy. Tu ma dwa dropy na sobie.
Chodzi o to, że ja nie wiem, bez sensu taka gra.
trzynastu typów ma jeszcze Fipek na sobie.
A jeden typ leży, kurna, no.
Plakat.
Hej, fioletowy skar tu jest.
Czemu nie poszliśmy tutaj? Typ leży. O, dostałem fraga.
Fioletowy skar, dobra, dobra. Ej, co to jest bryłka węgla? Co to jest?
Że, żebyś się
Rzuć tym w siebie, zobacz, co się stanie.
ja.
ogrzać mógł.
Czy ty nie wiesz, do czego służy węgiel?
No, żebyś sraczki nie miał, stary, nie wiesz?
<laughs>
<laughs> Nie wiesz?
Tu jest, tu są typy.
No to Fipek wróć do nas, a nie.
No, a zobacz, a zobacz Fipek, gdzie masz strefę, nie? Powodzenia ci życzę z nimi biec.
O, zajebiście.
Chodź tu, profi, do nas, przyjmiemy tu H G, zbudujmy się z metalu.
O, zrzut tu jest na dwa.
No to nie idź tam, idioto.
No nie idę, tylko płynę.
W ogóle jest jeszcze sześć osób, nie?
A jednego zabiłem w ogóle przez ten czas, jak wy kurna wspinacie się na tą wolną górę.
Dawaj, budujemy zamek z piasku, znaczy z metalu.
No wydupać.
No nie. Nie, ma zrzuta.
Jak nie ma jak otworzył.
O, ten. No właśnie nie ma, bo zniknął, nie widzisz? A. <laughs>
<laughs> Jaki kol.
Oho.
Ha, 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 dostał.
Jeden zabił, jak, jeden nie żyje u nich jak coś.
Dostał pizdę.
O, sto dostał. Piłka.
Ty gdzie jest pozostała?
No nie wiem, jednego tam zabiłem.
Ej, macie kewy? Profi, masz kewy?
Możesz na fortowej?
Ile oni maców tracą? Potem będzie, kurwa, nie mamy maców.
Dobra, ale no to jest długa, gdzie jest kurna jeszcze?
Widzę, gdzie jest reszta.
pięć, cztery.
<laughs> Ej, patrzcie tego bałwana tu. <laughs>
Ja pierdolę.
Widzę.
E, przez ścianę dostał! What? Dostał za dwadzieścia dwa.
Ej, profi, wypadł. No chłop. Ta.
Przecież to ja sobie zbudowałem te schody, ty masz te niżej.
O, mamy strefę.
Ej.
Przy domku jest.
No to czekamy na strefę, aż będą biegnąć do nas. <laughs> Hehe. Bałwan.
A nie biec?
Najgorsze jest to, że ta bałwana trzeba rozwalić, a potem dopiero zostanie. Drugi bałwan idzie. <laughs>
Same bałwany.
pięćdziesiąt. Trzeci bałwan idzie. Trzy razy.
Cztery bałwany.
Ale oni mają przewalone.
Kurde, trafimy ich w ogóle kiedyś?
No ja trafiłem jednego za pięćdziesiąt.
Pod górkę nam już dwóch typów wjeżdża.
Z której strony?
Dwóch stron idzie, no nie? pięćdziesiąt.
dwadzieścia dziewięć.
Dobra, ale nie mają szans. Ja bym bardziej się martwił tymi czteroma. Właściwie to są bałwany, więc... Kefron nie zdadaj od upadku. <laughs>
On jest do tego zdolny, nie?
No jak gdzie dostał? Przecież on jest przezroczysty. Pytanie, jak... Ej, oni się strzelają nawzajem jeszcze. Dobra, strefa nasza i kit. No, o nie, ich jest strefa.
Musimy się zająć tymi z bałwanami najpierw.
<laughs> Bałwanami. The fuck. Jezu, czemu my nie mamy nade'ów? To jakby... Ej, macie ammo do M-ki?
Ej, oni przecież maców w ogóle nie mają.
Masz? Masz ammo? Do M-ki.
No i wjeżdżają nam.
Macie ammo? Kurwa.
Dobra, cicho. Teraz jest fight tu.
Dobra. Ty masz fajne, jak ich tu nie ma nawet.
No. Poddam już.
Mm, Fipek, wróć tu na górę.
Idą tamci, idą tamci, idą tamci.
Zabijam ich, nie? Ej, ten bałwan dużo im daje, chłopie. Przecież to na, na pompę nie idzie ten bałwan do rozwalenia.
Bez kewa jeden na biało ma. Nie wiem, który.
Ja tam mam jeszcze tysiąc pięćset maców, nie?
Ja mam dwa ammo.
Ja też.
No ja też.
Ty, Fipek.
Biało kolejny, biało kolejny.
Tu będziesz miał ammo. Fipek, ammo ci rzuciłem.
Biało ma, biało ma.
Pamiętajcie, że pod nami są ciągle te pedały.
Dlatego idę górą.
A mnie wkurzają, bo ciągle się budują i bałwany mają te. Które ich bronią ciągle. Dobra, macie to ammo do M-ki? <laughs>
No, że ja ci rzuciłem na dół dwieście.
No nie wiem gdzie.
No już w strefie jest pewnie.
Dobra, to rzuć kefra.
Ej, chodźcie, chodźcie, mam tu typów.
Ja nie schodzę na dół na pewno.
Nie schodź na dół, no. To nie trochę, tylko żeby być niżej, ale żeby być wyżej od nich.
Gramy pod strefę, mam dwie apteczki.
No, zdąży się uleczyć. Tak jak my graliśmy. Kurna, kolapsuje. No z czemu mnie zabudowałeś? Kto tu jest? No jako to był chyba.
Aha.
Ale wyrwał.
Myślę, że to przegramy.
Tak, Efro, daj te apteczki lepiej. <laughs>
Się kależysz. A oni mają pewnie rybki, te bałwany.
Nie, dzięki.
Tylko oni się wjechali teraz.
Ej, help, help. Typek ich ma ze mną.
Dobra, my tu siedzimy.
Biało, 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 biało ma.
Góry.
Dobra, idę do na górę.
Nie traćmy H P. Chodźmy na górę, nie schodźcie do mnie.
Moja, moja, moja!
siedemdziesiąt.
Jak coś ja...
Leży kolejny. Jeden wam został.
A.
Jeden wam został poza strefą jest.
Tu jest.
Chyba. Poza strefą jest, on jest tam.
Na dole jest, tu.
No, nice.
No, nice.
G G, panowie.
G G. Tańczymy!
Ładnie, ładnie. Nie wiem, gdzie ty jesteś.
O matko, ale... Ciekawe, czy zrobiłem w ogóle jakiegoś fraga w tym meczu. A, jednego.
Ja zrobiłem pięć.
Jest git.
Ja nie.
Mam jednego. <laughs> Dziewięć mieliśmy, nie?
A ja trzy.
Właśnie event.